O co chodzi z tymi zdjęciami wizerunkowymi? No jak ja mówię, zdjęcia wizerunkowe są po nic. Są tylko po to, żeby zbudować wizerunek fachowca, eksperta, bo to u fachowców ludzie zostawiają pieniądze. Zdjęcia są po nic, tylko po to, żeby wzbudzić sympatię i zaufanie. Mega trudno przy pomocy selfie jest pokazać się jako ekspert. Można, ale jako uzupełnienie dobrych zdjęć wizerunkowych i dobrego wideo zawodowego. Zdjęcie jako materiał do social mediów, żeby zatrzymać ten palec na monitorze. Zdjęcie jako zaproszenie do posta. Zdjęcie jako komunikaty, które wysyłamy w świat. Relacje z ludźmi, żeby im się też przypominać. Nie dziwcie się, jeśli wam nie działa biznes, jeśli wasz profil wygląda niewiarygodnie, miałko i nieprofesjonalnie. Ludzie to sprawdzają, ludzie to czytają. Ja cały czas zastanawiam się, czy te moje działalności wyglądają wiarygodnie, profesjonalnie, o, naturalnie, fajnie tak. Czasem się potkniemy, jak to w życiu. I zasadnicze pytanie, dlaczego ja, ty mielibyśmy kogokolwiek obchodzić? Dlaczego ktoś miałby przyjść na nasz event, na <clears throat> nasze wydarzenie, chciał się z nami spotkać? Właśnie po to budujemy te relacje, komunikację, żeby było miło, fajnie, żeby razem e, dawać sobie nawzajem wartość.